Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Codzienne rozważania Ewangelii.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Bóg posłał anioła Gabriela do miasta w Galilei zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida. A dziewicy było na imię Maryja. Anioł wszedł do niej i rzekł: Bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co miałoby znaczyć to pozdrowienie. Lecz anioł rzekł do niej: Nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i będzie nazwany Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Na to Maryja rzekła do anioła: Jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty zstąpi na ciebie i moc Najwyższego osłoni cię. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. A oto również krewna twoja Elżbieta poczęła w swej starości syna i jest już w szóstym miesiącu, ta, która uchodzi za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Na to rzekła Maryja: Oto ja, służebnica pańska, niech mi się stanie według twego słowa. Wtedy odszedł od niej anioł. Nie bój się, Maryjo. Nikt z nas nie lubi żyć w lęku, w jakiejś niepewności. Chcemy, by nasze życie przebiegało według własnych koncepcji. Każdy z nas chce mieć klarowne sytuacje życia. Z pewnością Maryja również miała plany, ambicje, marzenia, jak zrealizuje swoje życie. Jednak doświadczenie ogromnej miłości Boga sprawiło w jej życiu zarzucenie realizacji dotychczasowych marzeń, a przyczyniło się do wypełnienia misji mesjańskiej Boga względem człowieka. Wymagania Boga względem człowieka niejednokrotnie paraliżują, wywołują lęk przed porzuceniem utartych schematów, choć niejednokrotnie narzekamy, że jest nam z tym źle. Czy jestem gotowy na porzucenie grzechu, do którego się przyzwyczaiłem, by odkryć większą miłość Boga?